Dzień dobry, witam Państwa Piotr Dudek z Winnicy Kapitana. W kolejnym z prezentowanych filmów chciałbym Państwu zaprezentować odmianę o nazwie Palatina. W Polsce jest ona bardziej znana pod swoim synonimem, czyli, czyli jako Prim. Jest to odmiana deserowa o gronach średnich i, i dużych, jagodach też średniej, średniej wielkości. Cechą charakterystyczną tej odmiany jest dość wyraźny muszkatowy posmak. Jagody również mają takie charakterystyczne czarne kropeczki, które nieraz niepokoją plantatorów i dostaję zapytania, co to, co to jest za choroba. To nie jest choroba, po prostu taki, tak, tak, taką charakterystyczną cechę ma ta odmiana. Podchodzimy tutaj <clears throat> teraz do dwóch krzewów właśnie tej palantiny. Liść tej odmiany jest raczej, nie jest klapowy, jest taki owalny, ostro ząbkowany, błyszczący, no bardzo ładny. I zaprezentuję teraz Państwu grona po, już po, po zapyleniu. Jak widzimy, bardzo ładne, już w fazie sporego zielonego groszku. To jest na jednym krzewie. Tutaj mamy na, na drugim. No będą, będą bardzo, będą bardzo ładne grona. Odmiana raczej się nie przeciąża, więc ja tutaj nie planuję niczego, niczego na niej redukować. Jak widać, jest to odmiana o średniej, podwyższonej odporności na, na choroby. Jak tutaj patrzę na krzew, to nie widzę żadnych oznak chorobowych. Mrozoodporność tej odmiany jest, różne źródła podają, podają minus dwadzieścia jeden, minus dwadzieścia trzy. Ja skłaniałbym się raczej ku tej minus dwadzieścia trzy, a może i więcej. Krzew u mnie, te krzewy u mnie nigdy nie, nie przemarzły, ja ich nie okrywam, więc, więc można uznać, że, że do uprawy gruntowej z powodzeniem na terenie całego kraju można, można palantinę sadzić i liczyć na to, że, że się uda uprawa bez, bez okrywania. To tyle w tym krótkim filmie na temat tej odmiany. Podejdę jeszcze raz do bliżej krzewu.
O, bardzo ładnie to wygląda. Odmiana była chroniona wiosną przed przymrozkami, odwieńczyła się i zapowiada się, że będziemy jedli prima. Dziękuję za uwagę.